Witajcie. Tematem dzisiejszej lekcji będzie montaż filmu w darmowym programie ICECREAM Video Editor. Żeby pobrać ten program, trzeba wejść na stronę producenta ICECREAM Video Editor, tak, i włączyć którąś z tych stron, może tą. Ja Wam ten link podam w opisie lekcji. Po wejściu na stronę producenta mamy tutaj zielony przycisk Free Download. Naciskamy. Po chwilce program się pobierze. Można go zapisać. Po pobraniu programu klikamy na pobrany plik. On najczęściej tu na dole jest w takiej zakładce w, lew, w lewym dolnym rogu lub w folderze pobrane i instalujecie ten program. Jeśli już mamy zainstalowany program, no to na pulpicie pojawi się ikona ICECREAM Video Editor. Po włączeniu tej ikony pojawi się obszar roboczy tego programu. Tu są, tu jest obszar na pliki, które tu dodajemy. Add files, dodaj pliki. Wybierasz sobie jakiś plik i możesz go dodać do obszaru roboczego. Możesz dodać zdjęcie, możesz też dodać jakieś wideo. Tak, jakieś wideo można dodać. Na przykład tu mamy jakieś wideo, Nature, i dodajemy wideo. No ja już go mam, więc nie dodam go. Mam tu już dodane te pliki. Ale o tym będziemy mówić wcześniej. Tu na dole mamy taśmę filmową, na którą będziemy przeciągać te dodane pliki. Jakie pliki użyjemy do montażu filmu? Najlepiej, gdyby to były wasze filmiki, nagrane na przykład telefonem komórkowym, więc to może być różna tematyka. Ja Wam pokażę, jak pobrać filmiki z portalu Pixabay. Więc wejdźmy na stronę Pixabay.
I tutaj, jak wiecie, możemy pobierać filmy, na przykład wpiszemy ptaki i mamy zaznaczoną zakładkę Images. Może ja przetłumaczę to. Tak. Obrazy. Tak. Mamy zakładkę obrazy i tu, jak wiecie, możemy ściągnąć sobie ładne obrazy ptaków, powiedzmy tego zimorodka. Naciskamy, przypomnę, darmowe pobieranie, wybieramy którąś z wielkości. Ta najwyższa jakość jest dostępna po zalogowaniu się na, to, na tą stronę. Więc ja wybieram tą trzecią możliwą, pobieranie i pobieram na przykład do obrazów, pobieram zdjęcie. Oprócz zdjęć można pobrać też filmy, więc tutaj mamy zakładkę wideo u góry. I teraz zobaczcie, mamy już coś się tu rusza, coś tu działa. Te pierwsze, te pierwsze filmy, pierwszy rząd tych filmów są płatne, więc z nich nie korzystamy. Tu wchodzimy niżej, no i po, po, po najechaniu myszką widzimy, co się dzieje na filmie. I powiedzmy, tu mi się spodobały te kury. Włączamy. Możemy sobie przejrzeć ten filmik. I tak samo jak zdjęcie, mamy tutaj darmowe pobieranie i mamy cztery wielkości. Ja wybieram na przykład tą trzecią, pobieranie. Wchodzę sobie w zakładkę wideo, tu mam już folder do montażu przygotowany i zapisuję to wideo. No to wpiszmy na przykład samochód, samochód i zobaczcie, ile tu jest filmików związanych z samochodami. O, i na przykład wybieramy ten filmik i pobieramy kolejny filmik. Więc to dla tych osób, które nie mają swoich filmików, jest to takie źródło do pobrania filmów darmowych. One, widzicie, licencja jest taka, że bezpłatne do użytku komercyjnego, nie wymagają przypisania, więc można z nich korzystać dowolnie. Nie trzeba nawet podawać źródła.
Te filmiki tutaj z tej zakładki, <clears throat> z tej strony Pixabay możemy wykorzystać jako na przykład intro do naszego filmu, a później resztę możemy już, w reszcie filmu możemy użyć swoich filmików. Zobaczcie, ile tu jest filmów poświęconych samochodom. Było tu kiedyś dużo filmików o rowerach, ale nie wiem, czemu mi dzisiaj się nie wyświetlają. Spróbuję wpisać po angielsku. Bicycle. O, po angielsku wyświetla, wyświetlają się filmiki z rowerami, więc czasami warto wpisać coś po angielsku, a więc wtedy może będzie więcej tych filmów. Dobrze, czyli mamy przygotowane zdjęcia, mamy przygotowane filmy, więc możemy odpalić nasz program jeszcze raz, tak, Active Presenter. Tutaj macie ikonę na pulpicie, pojawia się okno robocze naszego programu i tutaj mamy taki żółty przycisk dodaj pliki i dodajemy te pliki, które żeśmy ściągnęli. Ja sobie dodaję kolejne i tam jeszcze jakieś zdjęcie ściągnąłem, więc mamy tych, a zdjęcie miałem w innym folderze. Dobrze, można też jakieś właśnie zdjęcia dodać, filmy i tak dalej. Na obszarze roboczym widać te obrazki, które mają podany czas, to są filmy. Zresztą po najechaniu myszką na taki, na taki obrazek on się od razu uruchamia. Natomiast te, które nie mają czasu, to są zdjęcia. Czyli ja tu mam wymieszane i zdjęcia, i filmy. Można też usunąć na przykład coś. A, tu mamy przycisk do usuwania. No i zacznijmy tworzyć film. Na przykład zaczniemy od tego filmiku, przeciągam go tutaj na dół. Później chcę dać jakieś zdjęcie z rowerzystą. Tak. Później daję kolejny film. O, tu mam film z rowerzystą. Potem daję jakieś zdjęcie i daję ostatni film. Więc mam trzy filmiki krótkie i dwa zdjęcia. I co teraz mogę z tym zrobić? Jeśli puszczę play, to mi się ten film odtwarza. O, tu mamy taki suwak, więc, który można ustawić w dowolnym miejscu filmu. Ustawiam go na początku filmu i puszczam. Więc film się odtwarza, możemy przesuwać.
Me what it means.
I wish it all.
Już jakby film już funkcjonuje, natomiast warto by go trochę poprawić. Po pierwsze, tutaj mamy takie plusiki pomiędzy tymi elementami naszego filmu. Naciskamy plusik i mamy przejścia. Więc no one, czyli bez przejścia, random to jest losowe przejście lub konkretne możemy wybrać. Więc ja może sobie wybiorę na przykład wipes, potem wybieram slide from top, czyli z góry, fade to white, czyli rozjaśnij, no i na przykład checkerboard, tak? Szachownicę tak. No więc zobaczcie, jak tu włączę to przejście, o, to mamy już określone przejście. Przydałoby się też tutaj dodać jakieś napisy. Więc mamy tutaj przycisk tekst. Mamy też filtry, ale może zacznijmy od przycinania. Tutaj mamy takie nożyczki trim opisane i powiedzmy, że ten filmik z rowerzystą, który ma piętnaście sekund, ja chcę przyciąć. Naciskam trim i teraz zobaczcie, tutaj mam takie dwa suwaczki i powiedzmy, że chcę ten filmik, o zobaczcie, ten, jak ja przesuwam tym suwakiem, to film się odtwarza. Chcę od, od czwartej sekundy powiedzmy do dziesiątej. Nie chcę mieć taki długi, sześciosekundowy chcę mieć. I tylko naciskam Done. Filmik się przyciął. Jeśli źle przyciąłem, mogę cofnąć. Tu mam przycisk wstecz, kontrol Z też działa. Można dać kontrol Z i od razu już mam filmik z powrotem w pierwotnej wielkości. Można też tak się pobawić, że na przykład chcemy wyciąć środek, a środek chcemy wyrzucić, prawda? Też to się da zrobić. Robimy w ten sposób, że naciskamy trim, przycinamy na przykład do piątej sekundy, czyli ten element chcemy dać i tu chcemy środek wyrzucić, więc da-, naciskamy Done. Mamy pięć sekund początkowych, dajemy drugi raz ten sam filmik tutaj i teraz znów naciskamy trim i teraz w tym, ten drugi filmik obcinamy od powiedzmy dziesiątej sekundy do czternastej. Tak, naciskamy Done. I teraz zobaczcie, mamy jakby dwa filmiki niezależne, no ale to jest po prostu ten sam filmik, tylko wycięty jest środek. Czyli tak też się da zrobić. No i oczywiście tu możemy dodać jakieś przejścia.
A można zostawić bez przejść. Czyli wycinać byśmy już umieli. Przycisk crop a, służy na przykład do wycinania fragmentu filmu. Naciskamy crop i tutaj mamy scale to fit, czyli dopasuj do rozmiaru filmu, lub crop. Naciskamy crop i widzicie, mogę przyciąć trochę ten, ten fi-, to zdjęcie, to akurat jest zdjęcie. Mogę go przyciąć, nacisnąć Done i to zdjęcie będzie już inaczej wyglądało. O, to już będzie zdjęcie, gdzie jest kolarz wyeksponowany. No to filmik już jest prawie gotowy, jeszcze by trzeba było coś napisać. Więc powiedzmy, że napiszemy tekst, napiszemy tekst. Tekst się przyciska tutaj ten przycisk i mamy różne opcje. Powiedzmy, że napiszę kolarstwo, tak, kolarstwo górskie dajmy. Kolarstwo górskie. I teraz zobaczcie, że tu macie różne szablony tych napisów. Zależy, jakie sobie chcecie, możecie dopisać. Powiedzmy, że to Vertigo bym wybrał. I tu możemy umieścić napis w dowolnym miejscu na a, tym filmie. Jest też przycisk Size, gdzie możemy to powiększać. A i szybkość. Szybkość możemy zwiększyć lub zmniejszyć. Więc naciskamy Done i mamy już z napisem. Tak samo możemy w środku filmu coś napisać. Powiedzmy tu na tym zdjęciu naciskamy tekst i piszemy na przykład w Beskidach. W Beskidach wybieramy sobie jakiś szablon, na przykład ten, size, size akurat mi pasuje, no może zmniejszymy, naciskamy Done. I na końcu filmu z reguły daje się napisy końcowe. Można to na filmie lub można tu dodać jeszcze na przykład jakieś zdjęcie i żeby nie na filmie, tylko na tym zdjęciu dajemy tekst i piszemy na przykład film zmontował, tak, i wpisz, wpiszcie swoje nazwisko, tak. Jeśli w filmie występują aktorzy, można dopisać też aktorów, na przykład występują I napisać na przykład Marek, Paulina, tak, Kasia i tak dalej. No i później, jeśli mamy tego dużo, to może się nam nie zmieścić a, na stronie, więc możemy po prostu sobie to pomniejszyć. Tak. No i naciskamy Done. I zobaczmy, jak się to będzie wyświetlać. Aha, tu nie mam przejścia, dodaję znów przejście. No i tą końcówkę mogę zobaczyć.
Without you, feels like I'm thirty thousand miles away.
O, film już jest prawie gotowy. Pozostało jeszcze ścieżka dźwiękowa. Tu akurat mam ścieżkę dźwiękową z któregoś z tych filmików, ale powiedzmy, że nie mamy ścieżki, ja ją usunę. Tu można ją było usunąć. Zobaczcie jeszcze raz, tutaj jest taki, wystarczy nacisnąć delete, albo tu jest taki krzyżyk i można skasować ścieżkę. No i trzeba by było ścieżkę dodać. Więc ścieżkę muzyczną możemy pobrać ze strony Jamendo Music, więc po prostu w Google wpisujecie Jamendo, Jamendo, tak, i mamy muzyka Jamendo Music, darmowa muzyka do pobrania. Naciskamy zaloguj się, wybieramy tą opcję Jamendo Music i teraz możemy wybierać tutaj różne gatunki muzyczne. Jest ich tu kilkanaście, wybieramy sobie na przykład jazz i możemy odsłuchać poszczególnych utworów. Jeśli utwór nam odpowiada, naciskamy tutaj pobieranie i często wy-, e, występuje taka opcja, że pobieranie nie jest dostępne, tylko można ją, e, dany utwór kupić, więc trzeba wycofać się z tego, no i wybrać inny utwór, może z innego gatunku, na przykład z elektroniki. No i spróbujmy wy-, pobrać ten utwór. Tu jest darmowe pobieranie do użytku prywatnego dostępne i zapisujemy w określonym folderze lub w pobranych zapisujemy to, ten utwór muzyczny. I teraz dodajemy. Dodaj pliki. Wchodzicie tam, gdzie Wam się to pobrało.
I macie, i mam tu muzykę. I można ją po prostu przeciągnąć tu na dół. Ona się idealnie dopasuje do długości filmu. Możemy teraz włączyć. Filmik już działa. Jeszcze robi się taką rzecz tutaj pod koniec. Zobaczcie, że pod koniec ta, ta, ta muzyka się nagle urywa. To jest takie trochę nieestetyczne, więc można włączyć, kliknąć dwa razy na tej ścieżce audio. Tu możecie, widzicie, na przykład macie z telefonu słabo nagrany dźwięk, można go dać głośniej. E, można też dać fade in i fade out. Fade in to jest na początku i fade out to jest wyciszenie na końcu. Gdzieś ja dam wyciszenie na końcu, powiedzmy sześciosekundowe, no to to będzie wyglądało tak, że stopniowo wyciszy się ten dźwięk. Film jest gotowy. Jeśli już mamy gotowy film, mamy tutaj przycisk Eksport wideo. W prawym górnym rogu Eksport wideo. Naciskamy Eksport wideo. Wybieramy jakiś tytuł, wpisujemy go tutaj, na przykład kolarstwo. I tu mamy Save to, zapisz do jakiegoś katalogu. Tu możecie nacisnąć i wybrać sobie katalog, czy inaczej mówiąc folder, na przykład na pulpit. Wybieramy format M P cztery, rozdzielczość Full H D jest tutaj, można ją dać nawet jeszcze większą i jakość mam wysoką, można dać ultra wysoką. No i później naciskamy eksport i film w zależności od długości tego filmu przetwarza się na jednolity plik wideo w formacie M P cztery przez kilka minut, prawda? No więc tu mi się przetwarza, widzicie, przez minutę trzydzieści. Jeśli film nam się już wyeksportował, poda-, pojawia się taki komunikat, że wideo stworzone, video created. I tu mamy przycisk Open Folder, możemy nacisnąć. Przenosi nas to bezpośrednio do tego pliku i możemy go włączyć, żeby sprawdzić, jak to wyszło.
I widzicie, filmik już jest gotowy. To by było na tyle, jeśli chodzi o możliwości programu ICECREAM Video Editor. Życzę Wam miłej pracy z tym filmem. No i czekam na Wasze filmiki.